Witajcie kochani, serdecznie witam w Tole Wole i serdecznie witam w nowym, super uroczym poradniku na szalik. Pokażę Wam dziś stosunkowo mały szalik, więc szczególnie dobrze nadaje się dla dzieci. Mam tu szalik, który ma około 18-20 cm szerokości, zrobiony na szydełku z jednego motka i ma wtedy około metra długości. Super milutki, bardzo, bardzo miękki i zrobiłam go na szydełku z głównej nitki i nitki pomocniczej. Główna nitka tutaj w tym starym różu, a nitka pomocnicza w czerni z małymi kolorowymi drobinkami. Super, super uroczy, bardzo łatwy i szybki do zrobienia na szydełku z drutem numer 8. Zaczynamy od włóczki Twister, którą widzicie tutaj w tym słodkim różu. Jest to kolor numer 32. Składa się w 100% z poliakrylu, a 100 gramów to 100 metrów długości. Zalecana jest do drutów w rozmiarze od 7 do 8 mm. Będę to szydełkować tutaj, używając szydełka numer 8. A dodatkowo mam tutaj od firmy Rico Design tę czarną włóczkę pomocniczą z tymi słodkimi, kolorowymi kropeczkami. I widzicie, one są zawsze mniej więcej w odstępach co 7-8 cm. I mamy tutaj różowy, żółty, szary i niebieski. Położę je już teraz trochę niżej, żeby mogły się swobodnie rozwijać, a potem będę pracować jednocześnie obiema nitkami. Czarna nitka jest naprawdę tak cieniutka, że właściwie nie ma żadnego znaczenia, czy się ją w ogóle ma, czy nie. Przy szydełkowaniu jest ona praktycznie niewyczuwalna. To po prostu daje jeszcze ładny, dodatkowy efekt. Zaczynam od łańcuszka z oczek, którego długość jest wielokrotnością 4, a potem dodaję jeszcze 3 dodatkowe oczka. U mnie to będzie 12 oczek. Jeszcze 3 i mamy 15. I zaczynamy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3. I wtedy dochodzimy do 15 oczek. Na początku od razu pomijam 5 oczek. 3, nie, 4 oczka pomijam. Wchodzę w piąte, 3 na wysokość, jedno jako odstęp i tutaj jest moje piąte oczko. Nawinięcie, wkłucie i w to jedno oczko wchodzą od razu 4 słupki, ale z centralnym oczkiem łańcuszka. 2 słupki, jedno oczko łańcuszka, 2 kolejne słupki. I gotowe. Następnie pomijam 3 oczka łańcuszka, tutaj na dole w mojej pętli łańcuszka i przerabiam to wszystko jeszcze raz. Patyczki higieniczne.
Oczko łańcuszka, nie, jednak dwa słupki. Następnie robimy jedno oczko łańcuszka i znowu dwa słupki. Następnie znowu opuść 3 oczka łańcuszka. Trzeba tu na dole zawsze trochę dokładniej patrzeć, bo to oczko łańcuszka, w które wbijam szydełko, trochę się rozciąga i może zakryć kolejne, żeby faktycznie opuścić 3. Wbij tutaj i powtórz to wszystko. Wtedy wzór zrobiłam 3 razy. Tak więc zostały mi jeszcze tylko dwa oczka łańcuszka. W ostatnie oczko łańcuszka wbijam szydełko i robię jeden pojedynczy słupek. I tym samym kończę mój pierwszy rząd. Widzicie, że na początku, na zewnątrz leży łańcuszek z oczek, a tutaj mam ten pojedynczy słupek jako oczko brzegowe, a w środku trzykrotnie powtórzony wzór. Teraz przechodzimy do drugiego rzędu. W tym celu wykonuję ponownie 3 oczka łańcuszka. Odwracam robótkę i szydełkuję teraz po prostu zawsze wokół oczek łańcuszka z poprzedniego rzędu. Po dwa słupki, jedno oczko łańcuszka i znowu dwa słupki. Wzór jest dokładnie taki sam jak poprzednio. Super proste. A teraz, moi drodzy, przejdziemy do kolejnego kroku. Zaczniemy od wykonania słupka, potem kolejny słupek, następnie oczko łańcuszka, a na koniec jeszcze raz dwa słupki. Widzicie teraz, jak ładnie rozwija się tutaj ta nitka pomocnicza i jak bardzo, bardzo uroczo widać te malutkie punkciki. Tutaj mamy jeszcze raz wzór w tym rzędzie. Słupek, słupek, oczko łańcuszka i jeszcze raz dwa słupki. I na sam koniec, tutaj z tyłu, wokół łańcuszka z oczek będzie jeszcze jeden ostatni słupek. Zawsze zaczynam od 3 oczek łańcuszka i kończę całą pracę jednym słupkiem. Pomiędzy nimi będę dziergać wzór i to właśnie będę teraz kontynuować przez kilka kolejnych rzędów, a potem oczywiście Wam to jeszcze raz pokażę. Tak więc jestem już przy rzędzie numer 7 i widzicie tutaj właśnie kolejny łuk, który zrobiłam na łańcuszku z oczek. Tutaj już widać, jak to się pięknie rozwija. Całość jest naprawdę milutka, a także stosunkowo zwarta, mimo że są tu te większe luki. A całość z ładnymi, prostymi krawędziami i oczywiście z tymi słodkimi, kolorowymi kropkami w środku. Mam teraz oczywiście jeszcze sporo włóczki przed sobą i zobaczymy się zaraz z gotowym szalikiem.
Tymczasem skończyła mi się różowa włóczka. Czarnej miałam faktycznie jeszcze sporo więcej. Kłębek jest oczywiście bardzo, bardzo długi przy tej cienkiej nitce i wydziergałam teraz około 100 cm, czyli 1 metr szalika. Spójrzmy też szybko na szerokość. Mam tu około 18 cm, czyli 18 cm szerokości i 1 metr długości. Faktycznie. Jeśli chce się to zrobić szerzej lub oczywiście dłużej, używa się po prostu kolejnego motka albo dodaje się tu do szerokości zawsze 4 oczka łańcuszka.
Wyszło więc, że to nieco krótszy szalik dla dzieci i mam nadzieję, że Wam się to znowu spodobało i sprawiło radość. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, aktywujcie dzwonek, żeby niczego nie przegapić, a my widzimy się następnym razem znowu u Tole Wole. Do zobaczenia. Cześć!